Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Facet znalazł lampę Aladyna, potarł ją, Aladyn mu się pojawił i mówi: oj człowieku, za to, że wypuściłeś mnie po tysiącu lat w niewoli, spełnię twoje jedno życzenie. Czego byś pragnął? On mówi, no kurczę, no mam wszystko. Mówi, no rodzinę, mówi samochody, bogaty jestem. Ale wiesz co, Aladynie? Gdyby była taka autostrada do Stanów Zjednoczonych, to bym sobie nią pojechał, dlatego że boję się latać, nie lubię samolotów, ale autostradą bym taką pojechał. Więc gdybyś zrobił taką autostradę, to, to bardzo chętnie bym przyjął ten prezent. <laughs> Nie no chłopie, co ty, autostrada? Mówi, to wiesz ile to jest firm zaangażowanych w budowę przez ocean, jaka to musi być konstrukcja, ile betonu. To jest w ogóle niewykonalne, tego nie mogę spełnić tego życzenia. Coś prostszego. Tak myśli, coś prostszego. Wiesz co, chciałbym zrozumieć kobiety. Aladyn tak się drapie po głowie, mówi, ty, a ta autostrada to dwupasmowa czy trzy? <laughs> Moi drodzy, trzecia, trzecia odsłona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, trzeci film, omawiamy najwyższy poziom dofinansowania do programu Czyste Powietrze. Kto może się starać? Od tego zacznijmy przy najwyższym poziomie dofinansowania. Osoba, która ma gospodarstwo i sama w nim mieszka i ma pieniędzy nie więcej niż tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Jeżeli ma tysiąc dwieście siedemdziesiąt, nie kwalifikuje się, ale jeżeli ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt bądź mniej na rękę, dostanie najwyższy poziom dofinansowania, a jest o co walczyć. Z kolei, jeżeli jest rodzina wieloosobowa, to na jednego członka rodziny nie może przepadać więcej niż dziewięćset złotych. Czyli na przykład mama zarabia tysiąc osiemset, tata tysiąc osiemset, jest dwójka dzieci, każdy ma e, wtedy po dziewięćset złotych i dostają najwyższy poziom dofinansowania. Dobrze, bo to jest program dla najuboższych teraz i naprawdę dofinansowania w tym y, najwyższym poziomie dofinansowania to jest wszystko dziewięćdziesiąt procent, więc jest o co walczyć. I w końcu fajnie, że powrócili do starego programu, który był pierwszy, pierwszy, właśnie było taki to podział, również do najuboższych i również był taki, e, troszeczkę było to inaczej zbudowane, ale również można było dostać do dziewięćdziesięciu procent dofinansowania. Później to zostało wyrównane dla wszystkich jednakowo, ale dużo ludzi, e, którzy żyją w wielkim ubóstwie, e, nie stać było wymienić te kotły i te apele zostały usłyszane, więc chwała za to.
E, tylko to jeszcze trzeba wszystko sfinansować. No więc, czyli trzeba za własne środki to zrobić, żeby później te środki zwrócili. Ale tutaj podpowiadam udać się do Banku Ochrony Środowiska, który z funduszem ma podpisaną taką umowę. Jest mnóstwo papierologii, mnóstwo papierów, ale są takie kredyty i można te kredyty dostać i później fundusz otrzymuje te pieniądze dziewięćdziesiąt procent i my spłacamy tylko dziesięć procent. Więc jest o co walczyć. Na pewno ci ludzie, którzy są ubożsi, nie mają jakby zachęty do tego, żeby to robić, więc wy, którzy jesteście ludźmi bardziej zaradnymi, możecie im w taki sposób pomóc w tych dokumentach i wypełnieniu takich dokumentów. Ja przeczytam, co dokładnie, na co dokładnie, bo mam taką przygotowaną ściągę, możemy dostać i ile kasy. Podłączenie do sieci ciepłowniczej z przyłączem to jest dziewięćdziesiąt procent, czyli zwrotu dostajemy tutaj osiemnaście tysięcy złotych. Czyli musimy mieć faktur na dwadzieścia tysięcy złotych, żeby te osiemnaście tysięcy nam zwrócono. Pompa ciepła, powietrze, woda dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Pompa ciepła, powietrze, woda o podwyższonej klasie efektywności. To samo, dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Pompa ciepła typu powietrze-powietrze dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż dziewięć tysięcy złotych. Gruntowa pompa ciepła o podwyższonej klasie efektywności energetycznej dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż czterdzieści i pół tysiąca. Sądzę, że osoba najuboższa w ogóle z tego nie skorzysta, no bo wiadomo, ile kosztują takie pompy gruntowe. Kocioł gazowy kondensacyjny dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż trzynaście i pół tysiąca złotych. No, gaz idzie do góry. Kotłownia gazowa dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż trzynaście i pół tysiąca złotych. Kocioł olejowy kondensacyjny. No to strzał w kolano, ale okej, dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż trzynaście i pół tysiąca złotych. Kocioł zgazowujący drewno. O, dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż osiemnaście tysięcy złotych. Myślę, że to będzie taki kierunek dla osób najuboższych, bo będą chcieli mieć później jeszcze do tego tanie paliwo, tak? Kocioł na pelet drzewny. To jest dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż osiemnaście tysięcy i tak samo kotły o podwyższonej klasie efektywności energetycznej na pelet, również dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż osiemnaście tysięcy złotych. Czyli trzeba czytać faktur na dwadzieścia tysięcy Aby osiemnaście tysięcy złotych zwrócić. I tutaj wchodzi jeszcze coś takiego jak instalacja centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej. dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż trzynaście i pół tysiąca. Na przykład, jeżeli ktoś kupuje kocioł peletowy i dostaje te osiemnaście tysięcy złotych, ale musi do tego zrobić jeszcze centralne ogrzewanie, bo na przykład ma piece kaflowe, albo poprawić to centralne ogrzewanie, bo ma stare, nieefektywne, yy, musi założyć ciepł-, zbiornik na ciepłą wodę użytkową, to dodatkowo dla niego jest przyszykowane te trzynaście i pół tysiąca złotych. Czyli dostanie osiemnaście tysięcy na ten kocioł i trzynaście i pół tysiąca złotych jeszcze dostanie na zrobienie tego centralnego ogrzewania. Czyli naprawdę to już są bardzo fajne pieniądze, gdzie hydraulik jest w stanie nawet po cenach dzisiejszych materiałów, z tanimi materiałami, nie jest w stanie wykonać taką hydraulikę, o ile nie ma chęci dla siebie dużego zysku. Bo jeżeli ma chęć nałożyć dużą marżę na materiały i dużą marżę, e, za robociznę, to się nie zmieści człowiek. Ale jest jeszcze dużo takich hydraulików z sercem, m, którzy za rozsądne pieniądze mogą zrobić i faktycznie w tych pieniądzach wtedy jesteście w stanie się zmieścić. E, ogrzewanie elektryczne, moi drodzy, dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż dziewięć tysięcy złotych. Tak jak wspominałem wcześniej, ta instalacja centralnego ogrzewania, to warto sobie zapamiętać, i ciepłej wody użytkowej to jest dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż trzynaście i pół tysiąca. Rekuperacja, czyli ta wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, to jest dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż piętnaście tysięcy złotych. Fajna rzecz, bardzo fajne pieniądze i też jesteście w stanie się na dzień dzisiejszy, y, zmieścić z tym. No i mikroinstalacja fotowoltaiczna, dziewięćdziesiąt procent, nie więcej niż dziewięć tysięcy. Czyli też, y, bardzo fajnie, bo jesteście w stanie się też jeszcze, y, w dzisiejszym czasie zmieścić powiedzmy z taką instalacją trzy i pół kilowata, y, może pięć kilowatów gdzieś w tych pieniądzach, w zależności też jaka firma, jakie panele, ale co nieco jesteście w stanie zrobić i mieć na przykład bardziej efektywną, efektywną ogrzewanie domu, bądź nawet grzałkę zastosować do ciepłej wody użytkowej i mieć to z fotowoltaiki latem. Warto to wykorzystać, ale do tego potrzebne są osoby, które pomogą tym najuboższym osobom i tutaj apeluję do rodziny, do wolontariuszy, których kosztuje to tylko i wyłącznie czas, aby za taką, takiej osobie pomóc najuboższej uzyskać i odnaleźć się w gąszczu tych wszystkich papierów bankowych taki kredyt. I faktycznie, no, co to jest wtedy spłacanie dziesięć procent, nawet jeżeli rozłożą na dziesięć lat taki kredyt, to jest parę stówek, a mają super zrobioną instalację na wiele, wiele lat spokoju. Moi drodzy, mamy omówione już trzy kategorie, czyli mamy omówione dofinansowanie podstawowe, które mówiłem w poprzednich filmach, mamy omówione podwyższone dofinansowanie, które również mówiłem w poprzednich filmach, i mamy dofinansowanie najwyższe, które omówiliśmy w dzisiejszym filmie. Podzieliłem to na trzy, jak wspominałem wcześniej, z tego powodu, że w jednym filmie to by się zrobił wielki bałagan i nic byście nie zrozumieli, a staram się mówić językiem bardzo prostym, więc proszę Was, moi drodzy profesjonaliści, wybaczcie mi język, którego używam, że on jest pozbawiony wszelkich cech skomplikowanych. To jest, ma być prosty język, ma być to język, który użytkownik, przyszły użytkownik ma zrozumieć dokładnie, na co może dostać pieniądze. Ja wiem, że z Wami będę rozmawiał z innym językiem, bo my w tym siedzimy, ale zwykły użytkownik w tym nie siedzi, więc dla niego pewne pojęcia mogą być niezrozumiałe. Dlatego wybaczcie mi, piszcie w komentarzach, jak Wam się te filmy podobają, czy są przydatne, co byście chcieli zawrzeć w tych filmach, co Wam ewentualnie podpowiedzieć, wytłumaczyć, bo chciałbym, żeby te filmy, jeżeli chodzi o czyste powietrze, były poradnikami, dlatego że zmiany, które zachodzą, zachodzą w czystym powietrzu dosyć szybko i są dosyć elastyczne i to mi się zaczyna podobać w tym programie, że rząd zaczyna się wsłuchiwać w potrzeby i nie siedzi z zakasanymi rękami i tylko wyłącznie trzyma się i upiera przy pewnych swoich założeniach, tylko próbuje ten program dostosować. Jest to ciężko zrobić na czterdzieści milionów Polaków, żeby każdego zadowolić, no ale coraz lepiej ten program im wychodzi i jakiekolwiek są na to środki, więc chwała za to, korzystajcie póki możecie, bo jak się skończy program, to będziecie zmuszeni i tak do wymiany ciepła tymi wszystkimi ustawami, które pomału wchodzą. Moi drodzy, dajcie mi suba, dajcie mi lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!